Cześć, Reel z tej strony. Mówiłem ostatnio o personaliach. Czas chyba tutaj trochę posprzątać, żeby nie przeciągać bardziej tematu. Na pewno ustaliliśmy, że ten gość jest do wymiany. I nie przeszkadza mi w ogóle to, że jest on głową rodziny Anaxikratid, dlatego że on nie wnosi wiele do jej siły, a oni mają ilość fuch w rządzie na górkę. Proszę, Anaxikratid mają jedną więcej. Im się nic nie stanie. A dużo więcej do prestiżu rodziny wnoszą jego krewni. Dlatego on na pewno wylatuje. Ale tutaj zanim wykonamy żądane zmiany, zobaczymy, z jakim problemem musimy się zmierzyć. No bo powiedzmy tak. Ogólnie to brakuje kompetentnych ludzi. Mamy tutaj człowieka o wojowniczości 10, który mógłby zająć jego stanowisko, ale mamy też armię bez dowódcy. No jest tutaj armia lądowa, jest też flota. No flotę to wydaje mi się, że ja rozwiążę na tym etapie. Nie wiem, czy to jest sens utrzymywać flotę. Na razie, jak mamy wszystko w rozkręcaniu. No i co jest z tym związane? No, mógłbym dać tutaj kogoś, kto ma wojowniczość 5, powiedzmy, no okej, ale czy to jest cel, do którego może mamy dążyć? Więc zobaczmy ciekawą rzecz, która się stanie. Powiedzmy, że wywalamy jego i dajemy, no on mi epistrategos. Urzędnik ten jest marszałkiem odpowiedzialnym za organizację i wydajność armii monarchy, w tym szkolenie, logistykę i rekrutację. Szkolenie, ciekawe. On był odpowiedzialny za szkolenie. Szkolenie jest ważną rzeczą, znaczy musztra armii. No właśnie, to wstawiamy na jego miejsce Kassandrosa Leukonida. Przydałby się gdzie indziej, no ale tu o tym gościu można dobrze powiedzieć, dużo powiedzieć. On jest prawdziwym problemem. Należy do rodziny Ajakidai i nie mamy za bardzo nikogo kompetentnego na jego miejsce. Powiedzmy, że jeżeli uprzemy się przy tych personaliach i wsadzimy tego, który z gorliwością jest najlepszy. Już pomijam tego, jego cechy jakieś, no ale pasuje, tak? To co się robi? Myślałem o wymianie Jeszcze tego, no, zrobię coś z nim. O, już nie możemy tego zwolnić tej postaci, ponieważ jest zbyt nielojalna i odmawia. Tak mi się wydaje, że o to chodzi. To jest mały błąd w słowie. Dlaczego? <clears throat> To, że jego lojalność spadła, to jest inna historia, ale jego rodzina czuje się pogardzana, bo mają za mało fuch w rządzie. I nie pomaga tutaj fakt, że ich siła bazowa jest wyższa niż pozostałych. W sumie to Pyrchos tutaj wnosi dużo. No, 61, no to rzeczywiście sam władca. <clears throat> W takiej sytuacji moglibyśmy im zamknąć usta, dając im jakąś fuchę. No. Powiedzmy, że ktoś z Ekidai dostanie dowództwo tej armii i temat się kończy, tak? Pan wraca na lojalność 40. Powiedzmy, że tylko czy chciałbym mieć generała mojej jedynej armii, jego właśnie? Patrzcie na to, numerki przeciętne, ale to już pomijmy to. Coś, co uważam za problem, może nim nie jest, ale preferowany dziedzic to samego siebie uważa. To jest koleś, który ma fioła na swoim punkcie. I on mi się generalnie naprawdę nie podoba. Ma dość wysoką popularność. Z popularnością jest pewien problem. Takiego scenariusza nie mogę zostawić, nie chcę zostawić. Zrobię coś innego. Czytajmy grę do poprzedniego stanu. I teraz tak. Czego nie widzimy wśród osób proponowanych na poszczególne stanowiska? Są sami faceci, tak? A na początku klikam opcję, że jestem za równouprawnieniem kobiet i że całkowicie mi to odpowiada, bez względu na problemy, jakie ktoś może z tym mieć. Wejdźmy sobie do dostępnych decyzji. Należy uważać na pewną rzecz, którą można się przejechać. To jest na zielono. Wygląda to dla mnie. Ja się na tym przejechałem i dlatego to mówię. <clears throat> Dla mnie wygląda to, jakby to było włączone, ale tak nie jest. To jest jedynie gotowe do włączenia. I tu mamy ptaszka, że spełniamy warunki. Mamy więcej niż 25, równo lub więcej 25 wpływów politycznych. Zużyjemy wpływy polityczne, ale ja uważam, że warto.
Nie wiem, czy będę w ogóle te rzeczy przyjmował, bo to się wiąże z przyjęciem jakiegoś ustroju, na który nie mogę mieć ochoty. To może być na przykład coś, do czego jest nam mamy za mało, a może być bardzo godne. <clears throat> I tu mamy warunki. O, na przykład utworzenie Macedonii, to mamy kluczowe prowincje. To może warto pokazać, to jest ciekawe, które należy przyjąć. Czyli jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 5 prowincji. Epir musi być stabilnym krajem. Gdzie to jeszcze jest do przejęcia? Raz, dwa, trzy, cztery. Piątej nie widzę, ale powiedzmy nie zajmujemy się tym w tej chwili. Dobra, czyli to po prostu jest gotowe do włączenia i jak zrobię tak, pokazuje nam się okienko o podejmowaniu decyzji, wprowadzenie równości społecznej, czyli dopiero teraz to wprowadzam <clears throat> jako decyzję do podjęcia. Ok, i teraz wracamy tutaj <clears throat> i nagle pojawia się mnóstwo osób, tak? I to osób kompetentnych, które można by wykorzystać. Melissa Ayakidai. I teraz należałoby dokonać wyboru, kto kim ma być. Czyli należałoby zadbać o to, aby Ajakidajowie nie poczuli się pogardzani. Mamy do nadania stanowisko dowódcy naszej armii lądowej. No, jest też powiedzmy flota, ale no, nie leży ona w moim pierwotnym, no, w moim planie pierwotnym na tą chwilę. I należy się rozejrzeć, bo nagle pojawiło się mnóstwo kompetentnych osób. Mnóstwo kompetentnych lasek. Megaklidowie mają bardzo, bardzo interesujące osoby, którym można by dać spokojnie, spokojnie tę fuchę. To wszystko są lojalni. A o tym gościu sobie porozmawiamy z osobno, bo to jest niezły numer i no cóż. Rozejrzę się wśród dostępnych osób i zaraz do Was wracam. Zróbmy więc następujące zamiany. Kassandrosa, którego tu widzicie, damy jednak na dowódcę armii, a to stanowisko zajmie Melissa Ayakidai. Zobaczymy, co z tego będzie. Czyli w tej chwili Ayakidai mają nawet na górkę fuchę. Rodzina Anaxikratity ma jednego mniej i nadal jest w porządku. Tu jest gość, na którym trzeba się zastanowić. On przy swojej też może powinien być trochę lepszy. <laughs> Proszę, i nawet tutaj go dziewczyna może wyciąć, to z tej samej rodziny. A nad tym się jeszcze zastanowię. Wejdźmy w armię i dajmy jej dowódcę. I Kassandrosa dajmy. Nie wydaje mi się, żeby dobrym na tym stanowisku był ten tutaj. Cztery ma tylko gorliwości. Są ludzie od niego dużo lepsi. I problemem jest to, że uważam go za niebezpiecznego, dlatego że tak, lojalność mu spadnie, no ale to muszę to tak zrobić. Ma dość dużą popularność. Nie wiem, czy nie wykonam jakiejś akcji przeciwko niemu, żeby trochę zbić mu popularności. Chociaż nie wydaje się, aby w monarchii popularność coś dawała. Szukałem informacji na ten temat. Zastanawiam się, czy popularność nie spowoduje, że przy nielojalności będzie mu łatwiej ściągać zwolenników, żeby utworzyć niezależną armię. Nie wiem tego. Jednakże myślę, że on nie powinien tego zajmować, tego stanowiska. Jak wejdziemy tutaj, o, to najlepszym następcą mu się wydaje on sam. Czy to coś musi oznaczać, jeśli chodzi o naszego młodego władcę? Nie wiem, ale jego obniżona lojalność nie jest bez powodu. Właśnie bycie pretendentem jest jedną z tych cech. Właśnie właściwie główną. Ja myślę, że wywróćmy tutaj. I niech Mania Jakidaj zostanie to na tym stanowisku. Oni wprawdzie już mają na górkę trochę, ale no takie jest. Mogę też rozważyć Hypatię Megaklit. Ambitny. Chociaż ona ma 36 zarządzanie, to jest 32. Archipe Megaklit, ale ona jest przeze mnie przewidywana na inne stanowisko. Myślę, że dajmy to Manię Ajakidaj.
Filozofos jest głównym spadkobiercą. I on też na samego siebie liczy. Przy czym jest osobą lojalną. Duża prominencja, popularność 30, no. Nie, może zostać, może zostać. Monarchii go nie dyskwalifikują. Natomiast tego gościa teraz się Aikidają zmniejszy. Uważam, że powinniśmy mieć lepszego od finansów. Krajowe podatki od niego zależą. Zobaczmy. Jego bonusik to jest plus krajowe podatki plus 1,5%. I damy na to stanowisko Archipemegaklit. Ma ona trochę niepokojącego cechę nieufny, ale 30% umiejętność zarządzania, no niech będzie tutaj na tym. Ona nam daje plus 4,5%. To jest korzystniejsze. Ma dużą lojalność. On zostanie. On zostanie. Aha. Zastanawiam się jeszcze nad tym, czy nie powinniśmy mieć lepszego dyplomatę. Ten jest zupełnie przeciętny. Zobaczmy, kto tu jest. Okazuje się, że można by matkę władcy wciągnąć na jakieś stanowisko. Tylko czy ona jest aż taką dobrą osobą na to stanowisko? Tu mamy Murchinę Ayakidai. Może ona 7, zawsze lepiej niż 5. No, powinna być ta megaklitka w zasadzie. Czy ona ma jakieś negatywne? Skorumpowany. A idź, dyplomata powinien być skorumpowany. Fitia naprawdę tutaj pasuje. 38 zarządzanie. Danie jej stanowiska może jest dobrym pomysłem. Tutaj. To Ptolemaios nie, to on nam tu nie polepsza sytuacji. Tu mamy Filiokeję Anaxikratid. Niech będzie Fitia. I myślę, że te zmiany nam ogarniają tematy personalne na obecną chwilę. Spójrzmy sobie jeszcze, jakie korzyści dało pozbycie się z rządu osoby, którą uważamy za trochę niebezpieczną. Wpływy polityczne, które przydają się do wielu rzeczy, rosną w zależności od lojalności, którą oni prezentują. Im większa lojalność, tym lepsze miesięczne wpływy polityczne, które dostarczają. Można by z tamtego jakieś robić akcje, ale podjąłem taką inną decyzję. Gdzie to mamy?
Co nam zostało jeszcze? Stosunek do badań. No, czy z tym coś zrobimy na tą chwilę, to nie wiem. Zajrzyjmy do tych wynalazków. Możemy wynalazek wykupić. Z tego, co tu widzę, można się pokusić o lojalność postaci plus 2. Czy może badania materiałowe, modyfikator wielkości armii, minus 10%, tak. Nie wiem, czy tak się wyżyłować z kasy jeszcze. Sprawiedliwy proces, popularność władcy. Można ewentualnie o to się pokusić. No, to wszystko, co mogliśmy w ten sposób zrobić. Ekran badań, to byliśmy tu przed chwilą. No i to jest jedynie... Moglibyśmy na obecną chwilę poprodukować trochę nad ilością w ogóle obywateli, zwiększyć popa. Co dalej możemy zrobić, żeby to podnieść, to będziemy się zastanawiać z tym wyjątkiem, że możemy zobaczyć, czy badacze mają pożądane przez nas cechy. Ten wydaje się mieć dużo całkiem. Wódz, ufny. Ten, co ma 7. No tutaj mamy Aristokrateję, Megaklit. Nie wiem, czy skorumpowane. Nie wiem, jak ktoś ma skorumpowane, to tak mi się to jakoś nie podoba. Gość ma 28% przy finezji 7. Jest tu ktoś lepszy? Ona jest troszkę lepsza, ma 36. On ma 7. Nad tym się możemy zastanowić. I co jeszcze tu? Te cechy religijne. No tu jest chyba przyzwoity człowiek. Wygląda na to, że niedługo będziemy już mogli puścić czas. Jednak nie nastąpi to jeszcze w tym odcinku. Przyjrzyjmy się naszej armii. Tu mamy, nie wiem, tak nazwać, szyk bojowy, w którym są ustawione jako pierwsi łucznicy, potem piechota.
I jednostki flankujące, czyli lekka kawaleria. W tej zestawieniu mamy tutaj łuczników, lekką kawalerię. Nie mamy tej piechoty. Niestety, gdybyśmy chcieli ją zrekrutować, gdyby to miała być nie lekka piechota, a ciężka, do której sprowadzamy żelazo, to niestety jest to niemożliwe. Za dużo wydałem na wynalazki. Można się zastanowić, czy nie przygotować chociaż jednej jednostki tej lekkiej piechoty do tej armii. Patrzę, że mamy jakieś chyba bonusiki. W każdym razie, no, zróbmy to teraz z rozsądku, żeby powiększyć trochę rozmiar armii. I teraz tak, no to jest wszystko, co możemy osiągnąć w tej sprawie. I formowanie jednostek 30 dni to zajmie. Ok. To wszystko oznacza, że zdaje się, że dalej trzeba będzie już tylko puścić czas i zobaczyć, co się wydarzy. A za dzisiejszy film chciałbym podziękować i do zobaczenia. Na razie, cześć.